Witam, jesteśmy w Koninie na drugich Mistrzostwach Polski w grapplingu. Z nami jest przedstawiciel Polskiego Związku Zapaśniczego i komisarz Fila, pan Grzegorz Brudziński. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. No i jak pan, czy jest pan zadowolony z poziomu sportowego na drugich już Mistrzostwach Polski w grapplingu tutaj w Koninie?
Grappling oglądam po raz piąty i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony. Szczególnie jestem zadowolony z poziomu e, nogi, z racji tego, że moim zdaniem jest to e, szybszy e, sport, bardziej dynamiczny i uważam, że tutaj e, bardzo wysoki poziom sportowy, jeżeli chodzi o gi, e, więc walka jest spokojniejsza, bardziej stateczna, ale są większe możliwości techniczne. No i tutaj był też bardzo wysoki poziom. Dowodem są, jest pierwsze miejsce drużynowe na Mistrzostwach Świata, prawda?
Tak, tak. Yy, wiadomo, że jest pan u siebie w Gorlicach organizatorem Mistrzostw Europy we wrześniu. Czy zna pan już dokładną datę, kiedy to się odbędzie i jakie sta- kraje Starego Kontynentu zapowiedziały swój przyjazd?
E, dokładnie data jest dwudziesty trzeci wrzesień do dwudziestego szóstego, na które to mistrzostwa zapraszamy wszystkich fanów e, grapplingu. E, ha, przewidziane jest dużo innych atrakcji, bardzo ciekawych. Na razie będzie to, jest to tajemnica organizatora, ale będzie to święto sportów walki w Polsce.
Tak. Jeszcze takie pytania, bo zauważył pan, że, że, że walka w gi i bez gi się różni. Czy, czy Fila może, nie wiem, ma pan jakieś takie słuchy? Czy nie zamierza, nie zamierza troszeczkę tych przepisów zmienić, żeby były oddzielne dla gi i oddzielne dla bez gi? Czy, czy, czy są jakieś takie sugestie?
Na, na dzień dzisiejszy nie wiem, żeby były takie sugestie.
Nie ma.
Te dyscypl-, znaczy te przepisy są modyfikowane e, po różnego rodzaju sugestiach e, różnych trenerów czy, czy sędziów.
A...
Niemniej ja uważam, że będzie to tak samo jak w zapasach czy w innych sportach, że to będą dwie różne dyscypliny. Gi i no-gi będą to różne dyscypliny, tak jak zapasy klasyczne i wolne. Oczywiście musi to potrwać pewien czas, gdyż będzie wąska specjalizacja. Już tutaj widzieliśmy niektórych zawodników, którzy startowali tylko w gi albo tylko w nogi.
Tak, czyli, ale na te, na dzień dzisiejszy nie, nie przewiduje pan żadnej, znaczy Fila nie przewiduje żadnych zmian w przepisach, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy.
Żadnych generalnych zmian, ewentualnie jakieś kosmetyczne czy interpretacyjne.
Żadnych zmian. Tak. Yy, zarówno dzisiaj, jak i w Szczecinie w maju, wtedy był turniej klasyfikacyjny, dzisiaj są Mistrzostwa Polski. Yy, zostanie wiadomo, że do kadry, do każdej kategorii zostanie powołane po dwie osoby. Czy to jest prawda?
Tak jest. Wywalczyliśmy, że będą, będzie mogło dwóch zawodników każdego kraju walczyć, więc z Polski tak samo dwóch zawodników.
Aha. I czy w związku z tym dla kadry będzie jakiś obóz przygotowawczy?
Wczoraj odbył się zarząd Polskiego Związku, na którym żeśmy rozmawiali i na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będą zabezpieczone środki na zgrupowanie najprawdopodobniej w Poznaniu, z tego względu, że będą tam do dyspozycji trenerzy stylu wolnego, stylu klasycznego, prawda, judo, więc najprawdopodobniej będzie zgrupowanie pięcio-sześciodniowe dla kadry.
Cudownie. I, i jeszcze takie pytanie. Yy, Pekin. Zbliża się Olimpiada Sportów Walki. Co pan sądzi o szansach Polaków? Wiadomo, że to jest tylko bez gi, oczywiście dostało się kilka osób. Jedni z lepszych zawodników w Polsce.
No więc ja myślę, że na pewno wrócimy z kilkoma medalami. Akurat na tych też zawodach będę koordynatorem z ramienia Światowej Federacji. Więc myślę, że wrócimy z kilkoma medalami, gdyż pokazaliśmy już niejednokrotnie, że jesteśmy liczącym się krajem w tej dyscyplinie. No i oczywiście grapplingowi życzę, żeby w ciągu najbliższych ośmiu lat stał się dyscypliną olimpijską.
Tak, czyli przewiduje pan, że no jeszcze nie Londyn, wiadomo, jeszcze nie Rio, ale następne już będziemy.
Myślę, że tak.
Jeszcze tak. Cudownie. Dziękuję ślicznie za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze, jeszcze mamy jedno pytanie.
Pan Grzegorz Brudziński.
Czy zawodnicy, którzy zwy, powiedzmy zwyciężą, zdobędą medale na, w Pekinie, będą traktowani jak olimp- olimpijczycy, czy jak to się po prostu będzie odbywać?
Będą traktowani jak combat sport, są to, jest to olimpiada sportu walki w kategorii nieolimpijskiej. Niemniej sukcesy, tak jak było to po Mistrzostwach Świata, są przewidziane resortowe e, nagrody z Ministerstwa Sportu po spełnieniu kryteriów.
Dobrze, w takim razie dziękujemy za wywiad.
Dziękuję i życzę powodzenia.